Proszę pana, pewna kwoka traktowała świat z wysoka i mówiła z przekonaniem: grunt to dobre wychowanie. Zaprosiła raz więc gości, by nauczyć ich grzeczności. Pierwszy osioł wszedł, lecz przy tym w z stłukł kopytem. Kwoka wielki krzyk podniosła: Widział kto takiego osła? Szła krowa tuż za progiem. Zbiła szybę lewym rogiem. Kwoka gniewna i surowa zawołała: A to krowa! Przyszła świnia, prosta z błota. Kwoka złości się i miota Co toż pani tu wyczynia? Tak nawłodzić! A to świnia! Przyszedł baran chciał na grzędzie siąść cichutko w drugim rzędzie grzęda pękła. Kwoka wściekła co się na baranim rzekła. I dodała próżne słowa. Takich nikt już nie wychowa. Trudno, wszyscy się wynoście. No i poszli sobie goście. Czy ta foka, proszę pana, była dobrze wychowana?